Dobry wieczór. Nazywam się Andrzej Dariusz Woszczyński i jestem właścicielem i wydawcą redakcji Głos News. Dzisiaj chcemy zająć prywatnym domem opieki nad osobami starszymi w Konstancinie Jeziorna. Dlaczego tym tematem się zajmujemy i co nas zmusiło do tego? Zacznijmy może od początku, jak to się zaczęło i skąd się zajęliśmy tym tematem. Dostaliśmy informację na maila i przeczytam fragment tego. Pisze do nas czytelniczka. Zacznę tak. Na Facebooku ukazało się ogłoszenie, że pan zatrudni opiekunki do prywatnego domu opieki w Konstancin Jeziorna. Wynagrodzenie od dwudziestu złotych netto na godzinę za mieszkaniem i wyżywieniem. Odpowiedziałam na tę ofertę pracy wraz z koleżanką. Odpowiadała nam ta oferta, gdyż do Konstancina z Łodzi mamy około stu pięćdziesięciu kilometrów. Umowę o pracę nie chciałyśmy, ponieważ się zorientować, czy nadamy się, czy damy radę. Do pracy wyjechałyśmy czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Turnus miał trwać dwa tygodnie, do dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zajechałyśmy do ośrodka około godziny piętnastej i tak naprawdę od razu ruszyłyśmy do pracy. Na drugi dzień, piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zauważyliśmy duże zaniedbania. Przywiązanie chodzącej pacjentki do wó-, do wózka inwalidzkiego, posiłki, które były najgorszej jakości, chleb posmarowany margaryną, najtańszy pasztet posmarowany tylko tak, aby dziurek w chlebie nie było widać. Na obiad resztki. Kolacja to samo co na śniadanie. Zimno, brak ogrzewania, pielęgniarka nie miała żadnych leków, nawet syropu na kaszel. Pacjenci zalani moczem po plecy przebywali w jednym pam-, pampersie od rana do wieczora. Kiedy zawołałyśmy pielęgniarkę, by coś z tym zrobiła, ale w ośrodku nie było żadnych środków odkażających, nawet wody utlenionej oraz żadnych środków na odleżyny. Pobyt w tym ośrodku kosztuje cztery tysiące pięćset złotych od osoby. Brak zajęć terapeutycznych, brak, y, jakiegokolwiek zainteresowania ze strony personelu.
Po siedmiu dniach pracy zrezygnowałam. Właściciele do dnia dzisiejszego nie wypłacili mi pieniędzy za, ten, za tę pracę, ani innym pracownikom w innych domach opieki społecznej prowadzonych przez tą osobę. Pani Puczyńska i jej towarzysz, jeden potem towarzysz, drugi, prowadzą tą działalność dość ciekawie, bo w Bydgoszczy parę lat temu, jakieś trzy cztery lata temu, mieli podobny ośrodek i tam była ewakuacja pacjentów. Mają w Wiśle swój ośrodek wypoczynkowy, który chcieli przerobić na dom opieki społecznej, ale też im coś tam nie wyszło. Mało tego. Zwróciliśmy się do rzecznika y, praw y, pacjenta i teraz przeczytam, do, y, co otrzymaliśmy y, z instytucji, do których pisaliśmy. Urząd Miasta i Gminy Konstancin Jeziorna w osobie pani Bożeny Pindelskiej, sekretarza gminy Konstancin Jeziorna, poinformował nas, że Urząd Miasta i Gminy Konstancin Jeziorna w dniu trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pismem B szesnaście dziesięć na jeden na dwa tysiące dwudziestego trzeciego informuje, że z uwagi na fakt, że do prowadzenia działalności polegającej na całodobowej opiece nad starszymi i niepełnosprawnymi osobami konieczne jest uzyskanie zezwolenia wojewody właściwego ze względu na położenie domu, w załączeniu przesyłam do służbowego wykorzystania e-mail, który wpłynął do Urzędu Miasta i Gminy Konstancin Jeziorna w sprawie nieprawidłowości wykrytych w domu opieki Ekodos usytuowanym w Konstancinie Jeziorna przy Bolesława Prusa czternaście. Następnego maila dostaliśmy od y, innej instytucji związanej y, z pacjentami. I przeczytam, co nam y, przesłał starszy sekretarz Zespołu Prawa i Pracy i Zabezpieczenia Społecznego y, Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich. Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich, Zespół Prawa Pracy i Zabezpieczenia Społecznego Z upoważnienia Rzecznika Praw Obywatelskich uprzejmie informuję, iż do biura R P O wpłynęło pismo od pana redaktora naczelnego wydawcy Głos News, w którym wskazano szereg zastrzeżeń odnośnie funkcjonowania domu opieki Ekodos w Konstancinie Jeziornej przy Prusa czternaście oraz sytuacji mieszkańców placówki. Chodzi o panią Urszulę Puczkowską, która ma zakaz sądowy prowadzenia tego typu placówek, a z tego co wiem, to oprócz Konstancina planuje podobną placówkę otworzyć w Wiśle. Obecnie jest tam obiekt wypoczynkowy, Willa Zacisze przy ulicy jedenastego listopada. Do dnia dzisiejszego, do piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, redakcja dostała tylko informację z Biura Rzecznika Praw Obywatelskich, z Ministerstwa Zdrowia, Urzędu Wojewódzkiego nie dostaliśmy i dostaliśmy też y, dokumenty y, z Urzędu Miasta Konstancin Jeziorna. Wszystkie instytucje ubolewają nad tym, ale nic nie robią w tym temacie. Więc my będziemy nad tą sprawą mieli pieczę. Powiadomiliśmy już prokuraturę w Warszawie o zaniedbaniach oraz o sytuacji w domu opieki Ekodos w Konstancinie Jeziorna, o działaniach pani Puczyńskiej. Przeczytaliśmy też panu prokuratorowi, przesłaliśmy es em esy, które pani doktor Puczyńska przesyłała do osób. Jeden z takich es em esów wam przeczytam, bo to jest dość ciekawy es em es, który no, warto się zastanowić, czy, czy w ogóle taka osoba powinna prowadzić tego typu placówki, bo to nie jest pierwsza placówka, którą ta pani prowadzi w Polsce, ponieważ parę lat temu by miała też w Bydgoszczy, tam była ewakuacja i przeczytam tylko momencik, ja muszę to znaleźć. Yy... Powiem mało tego, jest wyrok sądowy o zapłacie paru tysięcy złotych przez panią Puczyńską pracownikom z Bydgoszczy i z Konstancina Jeziornego.
Taki es em es-a dostaliśmy. Co nam zrobicie? Bo mi nic, ja jestem psychicznie chora. Takiego es em es-a przysyła lekarz, który prowadzi praktykę, prywatną praktykę w prywatnym ośrodku zdrowia, który prowadzi dwa domy opieki nad osobami starszymi i osoba, która oprócz tego prowadzi dom wypoczynkowy. Ona w es em esie pisze, że jest osobą nie do końca zdrową. Wojewoda umywa ręce, rzecznik praw pacjenta umywa ręce, Rzecznik Praw Obywatelskich umywa ręce, Urząd Miasta Konstancin umywa ręce. Więc redakcja w dniu wczorajszym, czyli czwartego stycznia, po zebraniu materiałów wysłała zawiadomienie do prokuratury i będziemy wracali do tej sprawy. Będziemy was informowali, co się dzieje w tym domu i co jest tam źle. Mamy tego multum. Mamy multum dokumentów i multum zdjęć, które możemy y, przedstawić prokuratorze i to przekazaliśmy y, prokuratorowi, y, jeżeli chodzi o, o, o tę sprawę domu opieki, prywatny dom opieki dla osób chorych i starszych w Konstancinie Jeziornym pod nazwą Ekodos. Bardzo byśmy chcieli poznać Państwa zdanie, poznać Wasze odczucia związane z, z tą sytuacją i jak Wy widzicie tę sprawę. Może znacie taką sprawę, może gdzieś u Was w rejonie jest yy, dom opieki społecznej prowadzony prywatny gdzieś przez panią Puczyńską, bo poszukujemy takich domów, bo wiemy, że miała yy, parę takich domów w Polsce, z tym, że w Bydgoszczy yy, dwa czy trzy lata temu była sprawa sądowa i mm, ten dom został zamknięty, tam stamtąd były ewakuowane osoby. Też przeczytam Wam, tylko gdzie ja to mam, poczekajcie, muszę to znaleźć, bo nie, nie mam dokładnie dokumentów poukładanych. A, nie, to nie mogę, bo muszę wyjść ze strony. Dobra, mam. Już Wam czytam ciekawostki, które są związane z panią Puczyńską.
Oto jeden z dokumentów, które y, mamy. Sąd Rejonowy w Pile, Wydział Drugi Karny w składzie sędzia Maciej Płóciennik. Po rozpoznaniu w sprawie zażalenia na postanowienie o umorzeniu postępowania z urzędu w przedmiocie przekazania sprawy innemu sądowi równorzędnemu na podstawie artykułu trzydzieści osiem paragraf jeden K P K postanawia zwrócić się do Sądu Okręgowego w Poznaniu o rozstrzygnięcie sporu właściwości pomiędzy Sądem Rejonowym w Pile a Sądem Rejonowym w Cieszynie. O co chodzi? Że yy, pani Puczyńska jednej z pracownic wisi w tej chwili yy, parę tysięcy yy, złotych, yy, a dokładnie yy, komornik, który yy, mamy też nakaz komorniczy i zaraz to wam przeczytam, tylko słuchajcie, ja go mam. Yy, nakaz sąd, nie, to nie jest to. To wniosek o wypłatę świadczeń z tytułu Sąd Rejonowy. Mamy też yy, nakaz, yy, co najciekawsze w tej sprawie jest, że jest nakaz yy, sądowy o zajęciu komorniczym, ale pani Puczyńska nie chce płacić. Po prostu uznaje, że tego pisma pana komornika nie ma. Tu jest kwota do zapłaty przez panią Puczkowską na kwotę sto trzydzieści pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych na rzecz pani K. Iwony. Powiem, w Warszawie przy Żupnicy dwadzieścia pięć, to jest Centrum Zdrowia Medica, ta pani przyjmuje jako lekarz. Biomol Med, spółka z o o, Huta Jagodnica czterdzieści jeden, Łódź, tam ta pani figuruje jako pracownik tej mm, leczniczy. Brat tej pani prowadził, bo już nie prowadzi, bo ma już wykreśloną, spółkę Agema, która zajmowała się dość charakterystyczną działalnością, ponieważ prowadził sprawę ochrony. Także jak widzicie, rodzina pani Puczkowskiej prowadzi wiele biznesów, ale nigdzie nie płaci ludziom pieniędzy. Co zrobić? Głos News. Andrzej Dariusz Woszczyński. Jesteśmy dla Was o Waszych ludzkich sprawach. My nic nie zamiatamy pod dywan. My nic nie ukrywamy. W tej chwili pracujemy nad sprawą Zbigniewa Schuberta, ponieważ pan Zbigniew Schubert zwrócił się do nas z prośbą o pomoc. Jest to słynna sprawa sprzed paru lat, tam y, akcji y, związanej z niby morderstwem. Y, Tam trzy osoby były skazane, jedna osoba dostała dwadzieścia pięć lat, dwie osoby dostały dożywocie i pan Zbigniew Schubert, jeden z tych osób, które zostały skazane, zwrócił się do nas z materiałami, które właśnie w tej chwili opracowujemy. Czekamy na odpowiedź instytucji, do których napisaliśmy. Jeżeli tylko dostaniemy informację zwrotną na temat tego, co pan, pan Zbigniew Schubert nam napisał, to będziemy Państwa informowali. Natomiast w komentarzach pod tym filmem dostaniecie Państwo od nas link do, gdzie możecie przeczytać sobie artykuł o tym, co dzisiaj mówiliśmy, czyli o tym domu opieki w Konstancinie Jeziorna. Także no, bardzo zap- serdecznie zapraszamy do, do, do czytania, do y, komentowania, a może macie jakąś ciekawą rzecz y, związaną y, podobną y, sytuacją, także no, zapraszamy do informowania y, redakcji o, o, o tym, ponieważ no, my nic nie zamiatamy pod y, dywan, wręcz przeciwnie, y, ujawniamy to i Dajemy to na światło dzienne, opisujemy to i pokazujemy to, co się dzieje takim, jakim jest. Nie lubimy nic ukrywać pod, pod dywan. W tej chwili właśnie kopiuję link do artykułu i będzie właśnie można go jako przypięty, pod, będzie jako przypięty pod tym filmikiem w komentarzach na temat tego domu opieki w Konstancinie Jeziorna. Dobrej nocy, trzymajcie się. Andrzej Dariusz Woszczyński, Głos News dla ludzi, o ludziach, bez ściemy.